Bo mi kurwa pod domem zostało.
To nie są ci sami?
Nie.
Co ty robisz?
Patrzę sobie na piłeczkę jak lata.
Patrzę sobie na piłeczkę.
Miałem do tego pełne prawo.
No i po krótkiej. Już napatrzyłeś się?
Teraz to nie moja wina. Ty byłeś na bramce.
Heh.
Ja jak byłem na bramce, to wybroniłem.
Nie przeciwko takim gościom, kurde.
O! Ci tacy goście są najlepsi.
Ta.
Wygrywają. Z nimi.
Jak się co zrobi, przepraszam bardzo?
Słabi są.
Ta. Ja.
A już ja pierdzielę, ale nie bij mnie. Kurde, ja czasami w złą stronę próbuję salto robić, bo strzałkę naciskam w tą stronę, w którą patrzę.
Ścięło mi się kompletnie.
Jakby wiesz, tam gdzie patrzę i naciskam jakby tam do przodu, co nie? Że tam jest zawsze przód, a nie że przód jest przodem auta. A widziałeś, jak ładnie dośrodkował? O. Co jeszcze?
No wiedziałem.
Aha. Imponującą dostałeś?
Ta.
Jakaś kurwa muzyczka gra.
Że ten gość jest posrany, kurde, z tym lataniem.
No ten Gunalos to...
Ech.
Dobra, nie ma co, kurde, walić trzeba ich, odkryć się na maksa. Chuj tam, czy przegramy 10-0, czy 3-0, ale trzeba coś im pokazać, jak się gra, a nie? Stojąc na bramce, to wiesz.
Jak tym cudem w niego walnąłem, a nie w piłkę?
Nie, kurwa.
Co?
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 Coś klikałeś?
Nie.
Aha!
To oni poddali. Nie my. To my wygraliśmy.
Co ty gadasz?
No tak, oni poddali. Dobra, dawaj na szybko.
<laughs>
Może sobie pomyślę, a cioty, dobra, to nie ma sensu z nimi grać.
Ta, na pewno tak.
Tak było.
Mam drugi monitor po to, żeby cały czas na bieżąco widzieć, co nagrywam ewentualnie, nie?
Mhm.
No i co się okazało? Po 40 minutach dopiero się skapnąłem, że program jest zminimalizowany kompletnie. Jest w ogóle, tapety mi się wyświetlają.
Mm.
Co więcej, jak włączyłem program, okazało się, że nagrywałem cały czas drugi monitor.
Aha.
Nic się nie nagrało.
Moja. Dziękuję.
Myślałem,
Kur!
że się wścieknę, ty. Skitu.
Moja, moja, moja. Nie zdąży. Ale widzisz, dobrze, że krzyknąłem?
Asysta.
Się zatrzymałeś, kurde.
Ja już widziałem, że ty jechałeś, dlatego się zatrzymałem.
No, no.
Tak to ja bym nie zdążył się zatrzymać.
No, no.
No, no.
Szybko reagować.
Tak. Co mówisz?
Trzeba szybko reagować.
Weź. Po co ci to?
O kur...
Jak to się stało?
Miało w bok polecieć, no ale dobra, nieważne.
Dobra.
Patrz.
To nie jest teraz potrzebne. Zamknij mi tu drzwi, żebym nie hałasował i bierze Selakiego. O, no, Paweł już jest online, to zaraz będzie chciał pewnie coś grać. Aj.
Dobrze. Wiedziałeś, jakiego samobuja sobie strzeliłem przed chwilą?
Właśnie nie, tu mama mnie zagadywała.
Bo chciałem w ścianę trafić, a trafiłem w bramkę.
Aha. <laughs> Dobrze. Patrz,
Widziałem, że nie jechał, dlatego nie skakałem. Tylko jak...
Tak mi się też zdawało, że on coś przysnął, kurde, czy co? Elegancio.
Pod poprzeczkę.
A ten jeden w ogóle awczył, nie? Bo to jego tylko wybiło.
Mhm. Ty.
Tym razem był szybki.
No bez kitu ten... A nie, dobra, ruszył się.
Może jego też mama zagadała. A, kurwa. Źle się odbiło. Nie ma.
Au.
A, jakbym trafił.
O kurde. A, tylne salto.
No to jak ten przyjdzie, to można w Rainbow.
No, też tak mi się wydaje. Ojej, słabo. O, no kurde. To żebym się nie spodziewał, że on to wystawi na środek. Mhm. To wszyscy polecieli, widzę. Oh my god.
Jeszcze obronę.
What?
No nie.
Grubego mi rozwalili.
I wpadło. Uuu, Galaxy jest online. A on nie ma Rocketa.
Nie, no co ty? Kurde, on twierdzi, że to jest głupie, on tego nie kupi. On w to nie będzie grał.
No, bo nie umie.
Ja też nie umiałem na początku, byłem kompletną lamą.
Teraz też nie umiesz.
Ja tu jestem mistrzunio w tę grę.
Ja pierdolę. Nie ma, kurwa.
Mhm. Oj. Tego się nie spodziewałem, że się pojawisz.
Się pojawiłem, kurwa.
Ech. O kurde. No nie. Czekaj, coś Paweł pisał mnie. Aha, on chce w Apexa grać. A ty nie masz Apexa.
No też można.
Czy masz?
Nagraliście już?
Ja nie. Paweł tak.
Ja też. Ja też nie grałem, ale mam.
Ja nie instalowałem, bo mnie namawiał do tego, ale nie ogarniam kompletnie gry, nie? Także to będzie taki tutorial, będzie musiał mi dać Paweł.
Kurwa, jak przegramy z tymi amebami.
No nie, bez kitu, kurde, właśnie oni są słabi, ja mówię. A oni już wyrównali wynik, kurde, i to jest takie frustrujące. No, tak.
O!
No i super, ten już oczywiście spod bramki wybił, o, dobra. Dziękuję.
No.
Takie akcje to kurde na porządku dziennym powinny być.
Powinny być.
No właśnie.
Mi wyjebał.
No nie.
Nie, ja nie zdążyłem.
Kurde, bałem się, zastanawiałem się, czy podjechać na to piłkę, czy ten.
Nie powinieneś. No ładnie go wyjebałem.
Gruby. O nie, źle.
Dzień dobry.
Haj.
O, jest i on! Zagubiony w czasoprzestrzeni.
O kurde.
O chuj.
Ja zagubiony. Tak, Grzegorz FoMeBer jest zagubiony.
Ah!
<laughs>
Ja ci się nie zagubił zaraz.
To jest zagubiony, kurde, samotny biały żagiel.
Aj kurde, co on z tym zrobił w ogóle? No nie!
W co pykamy zaraz?
Apeksika.
Aj, źle odbiłem trochę. Jezu, co
Grałeś, Łukasz, w
Dobrze, dobrze.
się dzieje?
to, czy?
Nie. Mam zainstalowane, ale nie grałem jeszcze.
Not yet. O ja!
Zainstalowałem w dniu, w którym wyszedł.
No nie! Ja pierdzielę!
Typowy Grześ widzę.
No nie, no tu nie mieliśmy. Jedziesz.
No, 12 sekund, kurde. Powodzenia.
Dawaj, dawaj, dawaj. No pojechał.
Patrz! Ja pierdzielę, no!
Kurwa.
Bij to.
O ja.
Dawaj! Jest!
Na 2 sekundy przed końcem. A prawie to wybiłem.
Tak jest!
Patrz na to.
Oho.
Patrz, kurwa. Jeszcze tu prawie wybiłem.
Co? To niech wstaje.
Zajebisty.
Dobra.
Kończ to! No.
Ty jedź, ja asekuracyjnie. No właśnie.
Dobra. Agresja, kurwa.
Jesteś sam, ale nie trafiłeś.
No bo nie mam nitro. Nie miałem nitro w koszulce.
O, shit, krzywo.
Kurwa, z nimi to jednak nie są takimi amebami. Znaczy ten różowy nie jest amebą, ten drugi to tak.
Dawaj, jedź, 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 jedź. Nie podoba mi się to.
Dlatego nie wiem, czemu się cofasz w takim momencie.
Nabieram rozpędu.
Nie no, w taki sposób się nie da trafić piłki.
O kurde. Niedobrze. To... No i zarąbiście. Nie no, ten gościu nagle zaczął latać, kurde. Przecież on przez pierwszą połowę meczu w ogóle tak nie latał, kurde.
No to.
Ta.
Grzesiu chyba lepiej wie, czy ktoś latał, czy nie.
<laughs>
No ale...
No co zrobisz? Przejechali, no.
Zacięty mecz, kurde.
A na początku się wydawał taki lightowy.
Co nie? No wszystko dlatego, że Paweł z nami nie gra.
Mhm.